Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie.
Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Anna Robak, Uniwersytet Śląski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się, bo kilka dni temu pisałem sobie taki tekst taki felieton o tym, że jak obserwuję polityków w mediach społecznościowych, to mam wrażenie, jakbym obserwował celebrytów, a nie kogoś, kto ma wpływ na naszą, czy to najbliższą rzeczywistość w postaci radnych, czy to, jak jest stanowione prawo, kiedy myślimy o posłach czy senatorach. No i trafiłem na taką pracę pani, która trochę mi kilka nowych wątków wprowadziła, o których chętnie dzisiaj porozmawiam, ale pozwolę sobie od pytania o ogólną ocenę tego zjawiska. Czy to, że możemy postrzegać polityków jako celebrytów, to w pani ocenie jest coś złego, czy niekoniecznie?
Zdecydowanie możemy ich postrzegać jako celebrytów, nawet funkcjonuje takie pojęcie celebrytyzacji polityki.
Mhm.
Od razu przejdę do odpowiedzi i tak, i nie. Z jednej strony politycy próbują się celebrytyzować, żeby dotrzeć w prostszy sposób do odbiorców, bo nie każdy jest doktorem politologii albo ekonomii, albo socjologii. Z drugiej strony też chcą być bliżsi swoim wyborcom, tak? Jestem taki sam jak wy, mam tutaj swoją żonę, dzieci, pieska, kotka. Z drugiej strony no też wydaje mi się, że część tego potrzebuje jakby tej uwagi i nie może bez niej żyć, ale jest to zdecydowanie też złe zjawisko z tej strony, że no właśnie mówi się też o aktorach medialnych, o scenie politycznej i to nie jest tylko taka ładna, retoryczna figura, to faktycznie jest spektakl grany na potrzeby wyborców i bardzo skomplikowane, wielowątkowe kwestie są skracane do jakichś haseł, do jakiegoś przerzucania się. Na przykład chociażby spójrzmy sobie na dyskusję na temat, czy program 500+, teraz przepraszam, 800+ działa, czy nie działa, czy powinien być utrzymany, czy powinna być zmieniona forma. No to nie mamy jakiejś dyskusji tutaj na temat tego, że co udało się osiągnąć, czego się nie udało, tylko mamy z jednej strony 500 plus, biedaki patole, a z drugiej strony złych polityków, którzy chcą zabrać dzieciom pieniądze, więc no, to do tego się sprowadza.
Mhm.
Do walki o uwagę i niekoniecznie do merytoryki, no i też obniża bardzo takie postrzeganie polityków jako de facto osoby decyzyjne.
Pisząc ten tekst, spojrzałem sobie, przeglądałem profile wybranych polityków różnych opcji i skupiłem się akurat na radnych i przyjrzałem sobie wpisy z czerwca i maja, które robili w mediach społecznościowych i gdzieś na 10 wpisów w mediach społecznościowych w porywach 3 dotyczyły ich pracy <laughs> albo tego, nad czymś głosują, albo mówili o swojej pracy. I też łączę to z pewnym takim, też przeglądając komentarze, bo z jednej strony one są właśnie albo takie trochę jakbyśmy zajrzeli na profile, nie wiem, Anny Lewandowskiej albo innego celebryty, które albo chwalą, albo oceniają wygląd, ale są też takie komentarze, które na przykład wymagają od tych polityków rzeczy, do których oni nie mają kompetencji na swoim stanowisku. Nie? I trochę tak zacząłem się zastanawiać, czy to, że właściwie przestali albo nie opowiadają o swojej pracy, ale opowiadają trochę o szerszej polityce albo o szerszym poglądzie na świat, albo w najgorszych wypadkach w ogóle o niczym nie opowiadają, tylko rzucają zdjęcia z jakichś wydarzeń i selfiaki z jakimiś mniej albo bardziej znanymi osobami. Nie doprowadziło do tego, że znaczy to jest taka trochę pułapka, że oczywiście ich popularność się buduje, ale tak naprawdę jest to grupa ludzi, którzy przestają wiedzieć, za co ten wybrany, nie wiem, radny, prezydent, poseł albo senator odpowiada, czego możemy od nich wymagać. I to może być taka broń obusieczna, którą kiedyś oni spotkają się z takimi oczekiwaniami, których nigdy nie spełnią.
No zdecydowanie może być. Przede wszystkim no, ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, jaka jest kompetencja. Mnie też się zdarzyło pracować przez chwilę w biurze poselskim, to ludzie przychodzili i się pytali, czy my możemy wywierać nacisk na przykład na tramwaje śląskie i tak dalej, i tak dalej. Więc ludzie no, nie zdają sobie sprawy, faktycznie politycy ich czasami mi się wydaje celowo nie informują o pewnych rzeczach. No i faktycznie wracając do pytania tutaj, no nie pomaga to, że nie jest jakby, tylko z drugiej strony też pytanie, czy ci odbiorcy treści faktycznie by je tak z uwagą śledzili, że doszliby do tego, co ci radni próbują, czy w ogóle politycy przekazać. Więc no tutaj no, odpowiem tak, wydaje mi się, że ta treść jest też dostosowywana do oczekiwań odbiorców.
Mhm.
Oczywiście tutaj pani się w swojej pracy bardziej skupiła na tym, że nad zjawiskiem brutalizacji, więc trochę przejdziemy teraz do tego. Czy te treści, które politycy generują, to jest bardziej coś, co odpowiada na jakąś tam potrzebę odbiorców, czy jest to jednak trochę hodowanie tego odbiorcy? Znaczy, na ile to jest taka tabulizacja, pójście najmniejszą linią oporu, a na ile jest to, nie wiem, może trochę przemyślana strategia, że no właśnie jak budzimy negatywne emocje, to po prostu te pozytywne wobec nas będą łatwiejsze do uzyskania, bo nikt nie będzie zadawał skomplikowanych pytań, tylko będziemy mówić o tym, że tamci są źli.
To znaczy tutaj myślę, że nawet celem nie jest wzbudzenie pozytywnych emocji przez te negatywne, tylko tutaj jest celem już utrzymanie się na powierzchni uwagi medialnej.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o to, czy to jest hodowanie, czy odpowiedź, w chwili obecnej tutaj w zasadzie nie można odpowiedzieć na to pytanie, bo z jednej strony, no, odpowiem dosyć banalnie, z jednej strony wyborcy tego oczekują, odbiorcy, z drugiej strony politykom jest łatwiej, więc i to, i to, ale też trzeba pamiętać, że tutaj w zasadzie większość tych działań nie odbywa się na potrzeby odbiorców, tylko na potrzeby mediów. Jest taka zasada, jeśli coś krwawi, to zaciekawi w mediach i ona jest dalej bardzo chętnie stosowana, więc trzeba też pamiętać, że większość tej gry, nawet w socialach, odbywa się tak naprawdę dla mediów, bardziej tych tradycyjnych, czyli prasa, telewizja, gazety, więc tutaj owszem, no odbiorcy też oczekują w miarę prostych treści, ale tutaj głównie chodzi o to, żeby mówiła o tym jakaś ogólnopolska telewizja najlepiej, żeby zapraszała tego polityka, bo on wrzeszczy, bo on jest głośny, bo on kogoś zwyzywa i będzie show.
Mhm. A jak w tym wszystkim ma się właśnie autentyczność tego polityka w tym zachowaniu? Czy to, że ja obserwuję na przykład to po politykach Konfederacji, którzy często mówią, że nie są do mediów zapraszani, są agresywni na przykład wobec mediów i biorą media sobie jako wroga, ale kiedy na przykład wysyłamy do nich zaproszenia, to oni na te zaproszenia nie odpowiadają albo je ignorują. Też kiedy na przykład nie, świetna była taka ta sytuacja z z ministrem Sikorskim, Mentzenem i Rafałem Trzaskowskim, tak? Kiedy z jednej strony w tym przekazie internetowym Konfederacji Rafał Trzaskowski był atakowany, a to nagle ci politycy sobie poszli na piwo i w normalnym spokoju siedzieli. Czy to jakoś zakłóca tą autentyczność tego przekazu?
Zakłóca na pewno. Wrogość wobec pewnych mediów jest też długoterminową strategią, bo owszem, najfajniej by było, żeby tą uwagę dostawać od wszystkich mediów, no ale czasami musimy sobie to wykalkulować, czy prędzej dotrzemy do odbiorców, jeżeli właśnie do niektórych mediów będziemy podchodzić, tak jak niektóre partie na przykład podchodzą do TVN-u. Że wprost na przykład politycy tych ugrupowań potrafią do mikrofonu dziennikarzy TVN-u powiedzieć pewne rzeczy. To przepraszam za przykład, ale to chyba jest taka najmniej lubiana w niektórych kręgach stacja. Z drugiej strony, no oczywiście, że takie przykłady jak tutaj najpierw atakujemy Rafała Trzaskowskiego, a potem idziemy z nim na piwo, no nie budują wiarygodności, tylko problem polega na tym, że po pierwsze wyborcy bardzo często mają, przepraszam za porównanie, pamięć złotej rybki.
Mhm.
W Polsce też jest taka kultura polityczna, że my jeszcze nie do końca jesteśmy społeczeństwem obywatelskim i my nie wiemy, że możemy naszych polityków pociągać i musimy pociągać do odpowiedzialności za pewne rzeczy. No a trzy, jakoś się to wyborcom uzasadni. Także no w waszym interesie my tutaj usiedliśmy z tym strasznym politykiem, bo to o Polskę i wasz interes chodziło, a nie o nasze stanowiska i podział władzy.
Mhm. Jak sobie pani patrzy na to, co się dzieje i jak pojawiają się też nowe narzędzia, nie tylko mówię o nowych mediach społecznościowych, które są coraz bardziej dynamiczne, ale też deepfake'ach, sztucznej inteligencji, to myśli sobie pani, że potrzebna jest jakaś potrzeba regulacji albo jakiegoś mechanizmu, który jednak zatrzyma te procesy celebryzacji polityki, czy to jest coś, co nie powinno być rozwiązane na poziomie prawa, tylko nie wiem, edukacja jednak na poziomie już podstawówki, liceum powinna być trochę inaczej ukierunkowana, tak? Chociaż kiedy wspominam sobie moją ścieżkę edukacji, to mnie też nie uczono, jak interpretować wypowiedzi polityków w tradycyjnych mediach. To coś, czego trzeba było się nauczyć samemu, tak?
Myślę, że trzeba tutaj działać dwutorowo. Z jednej strony jak najbardziej edukacja, no edukacja zawsze jest dobra, edukacja nigdy nie zaszkodzi w żadnej chyba sferze, żeby faktycznie osoby mogły same to rozpoznawać. Na poziomie prawnym pewne regulacje, chociażby wymuszanie, tak jak to robią teraz platformy społecznościowe, chociażby wymuszanie oznaczania treści wygenerowanych przez sztuczną inteligencję, czy nawet dalej idące są na pewno bardzo też istotne. No ale wracam do tej edukacji, bo musimy pamiętać, że prawo sobie możemy stanowić, ale nie wszyscy go będą przestrzegali.
Mhm. No tak, ale zakładam, że taki brutalizacja i tabloizacja, może już nie celebryzacja, ale tabloizacja polityki no, musi się z jakimś momentem skrajnym spotkać i coś musiałoby się wydarzyć. Czy jakiś taki w głowie sobie pani zakłada moment, w którym społeczeństwo może sobie powiedzieć, chyba zaszliśmy za daleko, coś jest nie tak?
Bardzo bym chciała odpowiedzieć, że tak, że na pewno nastąpi taki moment. Natomiast nie jestem tego pewna, nie jestem o tym przekonana. Myślę, że z jednej strony może nastąpić, ponieważ obserwując internet, bo ja głównie obserwuję internet, tutaj też można cokolwiek obserwować, jeżeli chodzi o sprzężenie zwrotne użytkowników, no bo w telewizji to tak ciężko, czy w radiu, to jednak następuje pewne zmęczenie i chęć jakby poprawy tych standardów, chociażby wyłącznie komunikacji polityków, ale one jeszcze nie są artykułowane, więc jeżeli ta zmiana nastąpi, to myślę, że to będzie bardziej ewolucyjna zmiana i bardziej powolna, natomiast też nie potrafię sobie wyobrazić takiego konkretnego zdarzenia, które wymusi zmianę rewolucyjną, bo to jest jednak robione w białych rękawiczkach i na zasadzie gotowania żaby, więc ciężko stwierdzić.
Mhm. Mhm. No też mamy takich polityków, którzy próbowali <laughs> tutaj, zaśmiałem się, ale no, albo pójść trzecią drogą, albo wcześniej Kosiniak-Kamysz miał takie skojarzenie z hasłem, które powtarzał, że apeluje o spokój i dialog i rozmowę. No ale właśnie ci politycy są na dalszych miejscach, kiedy obserwujemy wyniki wyborów. Nie wzbudzają też jakiegoś takiego zaufania, szerokiego zaufania społecznego. Czy to jest też tak, że właśnie taki przekaz o dialogu, o tym, że jednak musimy wysłuchać drugiej strony, on raczej nie jest w stanie się w podobny sposób, nie wiem, ułagodzić i być tak samo przyjemny. No, jak też obserwujemy celebrytów, to nie wszyscy w tym swoim przekazie są agresywni i popularni, tak? Są też celebryci, którzy są no właśnie może bardziej influencerami niż celebrytami i przekazują treści, uczą, wychowują. Dlaczego politycy w tej sferze mają problem z odnalezieniem się? Czy to jest jakiś taki światowy trend, czy po prostu ci polscy politycy idą tą najmniejszą linią oporu i graniem na negatywnych emocjach?
Znaczy, żeby odpowiadać na takie pytanie, trzeba też rozpatrywać to w kontekście jakby kultury w danym społeczeństwie, w kontekście takim dosyć głęboko socjologicznym, ponieważ po pierwsze i też w kontekście kariery konkretnego polityka, bo jeżeli Kosiniak-Kamysz apeluje o dialog, no to też w literaturze nazywa się PSL partią obrotową, nie przez przypadek.
Mhm. Mhm.
To jest po prostu ugrupowanie, które no ogólnie się nie cieszy zbyt dużym zaufaniem społecznym, co widać po wynikach wyborów i nie jest to wina tego, że przynajmniej według mnie, że ich przewodniczący apeluje o dialog, a nie wykłóca się z kolegami z Sejmu. Druga rzecz to jest taka, że u nas w Polsce większość polityków to jednak mężczyźni i też bardzo często ich wizerunek jest adresowany do osób, które specyficznie męskość pojmują. Właśnie mniej ją kojarzą z dyskusją, ze spokojem, z opanowaniem, a raczej z agresją, właśnie kto głośniej krzyczy, ten jest bardziej macho. Więc to nie jest też trend światowy. Jest wiele społeczeństw, na przykład nie wiem, społeczeństwa skandynawskie, wiem, że to jest banalny przykład, ale społeczeństw, które jednak bardziej stawiają na dialog, bardziej nie podoba im się, kiedy politycy rozmawiają w taki sposób, ale też jeżeli już rozmawiamy o światowych trendach, no to czasy są dosyć niespokojne i widać też troszeczkę odwrót w stronę takich graficznych postaci na scenie politycznej, właśnie można powiedzieć trochę agresywnych.
Mhm. Mhm. Czyli to pewnie też będzie trochę badalne, ale to rozumiem, że ta brutalizacja daje i takie mocne postacie dają oczywiście poczucie bezpieczeństwa wyborcom, ale Czy właściwie... Znaczy, jak patrzyłem na polską politykę, to zawsze mi się wydawało, że jednak ci, którzy nie mają mocnych poglądów, są lepiej postrzegani przez wyborców. I zastanawiam się, w którym miejscu to się zmieniło i czy na pewno wydarzyło się pod wpływem internetu, czy internet trochę to wykorzystał.
To znaczy na pewno troszeczkę pod wpływem internetu.
Wiem, pytanie trochę, co było pierwsze, jajko czy kura? Nie?
Na pewno troszeczkę pod wpływem internetu, ponieważ w internecie jakby jesteśmy w swojej bańce informacyjnej i my decydujemy, jakie do nas dochodzą informacje, natomiast algorytmy wszelkich portali społecznościowych będą nam podsuwać to, co my oglądaliśmy, zakładając, że nam się to po prostu podoba i dłużej utrzymają naszą uwagę w aplikacji. Natomiast nie do końca też bym tu internet obwiniała, więc z jednej strony troszeczkę powiedziałabym bardziej, że internet jest takim mikrofonem, który wzmacnia pewne rzeczy. Właśnie wystawia nas, mamy łatwiejszy dostęp do takich treści, jeżeli kliknęliśmy, kiedyś obejrzeliśmy, otaczamy się też ludźmi, z którymi możemy podyskutować i którzy nas utwierdzą w przekonaniu, że to świetne rozwiązanie, tak? Nie mamy pracy, wyrzućmy imigrantów, bo to oni nam zabierają pracę. No a też jakby przekaz musi być troszeczkę krótszy. Na TikToku, oczywiście TikTok teraz dopuszcza na przykład tworzenie treści 10-minutowych, ale chyba rzadko się zdarza, że ktoś w ogóle wytrzyma pierwszą minutę. Więc różne tutaj czynniki wpływają, ale myślę, że ta sytuacja społeczno-gospodarcza, którą mamy, była tym pierwszym triggerem, który ten łańcuch uruchomił.
Mhm. To na koniec zapytam, bo lubię pytać wszystkich, którzy przeprowadzają jakieś badania, co ich najbardziej w tych badaniach zaskoczyło i pozytywnie czy negatywnie coś, czego się nie spodziewali, bo każdy badacz, nie wszyscy się do tego przyznają, z jakąś tezą do swojej pracy podchodzą. Niektórzy z nich często obalają swoje tezy w trakcie tych badań. Pani miała jakiś taki moment, w którym stwierdziła, o, jest gorzej niż zakładałam, albo może nie jest tak źle.
Tak, miałam. Znaczy w zasadzie ja nie potwierdziłam, odwołując się do tej rozprawy doktorskiej, o której rozmawiamy, w zasadzie nie potwierdziłam tam w całości żadnej swojej hipotezy.
Mhm.
Ja założyłam, że politycy młodsi stażem będą się komunikować w socialach lepiej niż ci starsi stażem, będą bardziej, co znaczy lepiej, będą bardziej nastawieni na dialog, to sprzężenie zwrotne i tak dalej, a to ci starsi stażem będą bardziej wykorzystywać Facebooka, Instagrama czy Twittera jako prywatny blog, gdzie jest ten jednostronny przekaz, jak w telewizji na przykład. No, zaskoczyło mnie bardzo mocno to, że tutaj nie ma totalnie różnicy. Ani staż tego nie warunkuje, ani zainteresowania polityczne, ani w zasadzie nic. No jeszcze nie sprawdziłam tego między ugrupowaniami, co mam zamiar zrobić dalej, ale to mnie właśnie zaskoczyło, że politycy nie rozumieją idei social mediów, nie próbują nawet jej zrozumieć, nawet w momencie, kiedy ewidentnie widać, że profil jest prowadzony przez jakiegoś doradcę politycznego, czy po prostu jakiegoś social media managera, to tutaj nie ma żadnych prób działań takich typowych dla social mediów. Jest jakby kompletne zamknięcie na drugą stronę. Polityków po prostu zwyczajnie nie obchodzi, co ich odbiorcy sądzą na ich temat.
No tak, tak jak obserwuję stronę polityczną, to wydaje mi się, że politycy chyba Konfederacji tak najbardziej w jakiś dialog ze swoimi wyborcami wchodzą. Nie wiem, czasami wyświetlają mi się jakieś spotkania, które w formie transmisji, ale właśnie przy wykorzystaniu jakiejś formuły komunikatorów internetowych robią, w których rozmawiają po prostu z anonimowymi osobami, które nawet nie mają zdjęcia ani nic i takie dialogi toczą się przez kilka godzin. No, w wykonaniu polityków jakichś innych opcji tego tak bardzo nie widać. Doktor Anna Robak była naszą gościnią. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląskaopinia.pl/klub. Do usłyszenia.